Moi drodzy, ale mamy polsko-ukraiński kocioł, w którym naprawdę bardzo mocno wrze. Wiemy, że z wizytą do Polski przyleciał prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Oczywiście zapowiada wielkie partnerstwo z Tuskiem, wielką współpracę polsko-ukraińską, wspieranie się wzajemne, dogadywanie wiele spraw, niekomentowanie pewnych spraw bez wzajemnego ustalenia tego wcześniej. Cudownie buduje sobie koalicję z obecnym polskim rządem prezydent Ukrainy. Problem w tym, że włączył się w tym wszystkim w polską kampanię prezydencką, ponieważ skrytykował, ja to tak uznaję, skrytykował kandydata Prawa i Sprawiedliwości, popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość prezesa Instytutu Pamięci Narodowej Karola Nawrockiego. W rozmowie z czwórką mediów, charakterystyczną czwórką, bo de facto reprezentującą tylko jedną dziedzinę, jeden pogląd, tak? T V N, Onet, Krytyka Polityczna, Rzeczpospolita. Nie było w gronie tych, którzy rozmawiali z Zełenskim Telewizji Republika, Telewizji w Polsce dwadzieścia cztery, nie mogło, nie było innych pytań niż te z jednej strony przekazu medialnego. I w tym wywiadzie Zełenski zalecił Karolowi Nawrockiemu ćwiczenia. Tak, po tym jak Karol Nawrocki powiedział w Polsat News, że Ukraina nie powinna wejść do struktur NATO i Unii Europejskiej, dopóki sprawa Wołynia nie zostanie załatwiona, dopóki w tym państwie nie będzie porządku, Zełenski mówi do Nawrockiego, że może powinien zacząć trenować, bo jak Ukrainy nie będzie w NATO, no to może Polskę czekać konflikt z Rosją, jeśli Rosja zajmie Ukrainę. I wtedy Nawrocki nie będzie mógł uprawiać polityki, ale będzie musiał wziąć się do obrony własnej ojczyzny. Co to ma być? Ja już nagrałem jeden film tutaj o tym na tym kanale, yy, jak skandaliczną sprawą jest to wtrącanie się Zełenskiego. Ja to tak odczytuję, to jest wtrącanie się do polskiej polityki. Nagrałem film, zobaczcie w pierwszym komentarzu. I już zanim przejdziemy do prezydenta Andrzeja Dudy, krótko tylko do Was zaapeluję. Naszą największą nagrodą za pracę nawet o godzinie dwudziestej wieczorem, żeby Wam przekazać najlepsze informacje, najświeższe, jest subskrypcja i oglądanie naszych filmów do samego końca. Więc jeżeli mogę Was prosić o łapkę w górę, o komentarz z opinią, o subskrypcję tych, którzy jeszcze nie subskrybują, bardzo Was o to gorąco proszę i zachęcam. Sprawę wypowiedzi Wołodymyra Zełenskiego, tych ćwiczeń zalecanych Karolowi Nawrockiemu, skomentował na antenie stacji w Polsce dwadzieścia cztery w rozmowie z Marcinem Wikło prezydent Andrzej Duda. I cieszę się, że Duda zabrał głos i okazuje się, że nie tylko ja dostrzegam, moi drodzy, w tej sprawie wątek polityczny. Posłuchajcie, jak o tych ćwiczeniach i o słowach Wołodymyra Zełenskiego mówi prezydent Andrzej Duda. Ciekawe słowa, posłuchajmy.
Sprawa jest rzeczywiście bardzo trudna, mówi Andrzej Duda. Nie wiem, dlaczego prezydent Zełenski zdecydował się w tak w sumie ostry sposób zabrać głos przed mediami w Polsce. I to tymi mediami o bardzo określonym poglądzie, bo to nie oszukujmy się, ale to media o bardzo określonym poglądzie. Rzeczywiście trudno się dziwić, że na widzach, którzy oceniają to z zewnątrz, robi to wrażenie, jak gdyby przynajmniej próbowano wmanewrować go w kwestię polskiej kampanii prezydenckiej. Tak, proszę bardzo, tutaj akurat prezydent odczytuje to, że to jest próba wmanewrowania Zełenskiego w polską kampanię prezydencką. Myślę, że to jest Zełenski na tyle doświadczony gracz, że nie powinien dać się wmanewrować, a dał się wmanewrować, tak? Mógł powiedzieć, to nie jest moja sprawa, uważam, że jeżeli Karol Nawrocki zostanie prezydentem, będziemy rozmawiać o wspólnych relacjach Polski i Ukrainy. Tak się odpowiada w sposób dyplomatyczny. Nie odpowiada się, nie odpiera się atakiem na y, takie słowa, bo to jest sprawa wewnętrzna Polski y, i powinien po- powiedzieć Zełenski, że będzie przekonywał Nawrockiego. Nie zrobił tego, tak? Od razu do ćwiczeń, do, do, a on jakoś mocno trenował, tak? Gdyby nie Polska, to może by musiał uciekać z Kijowa. Do tego zaraz wrócimy, bo ciekawe słowa powiedział mi dzisiaj Marek Jakubiak, ja wam tutaj je opowiem. I mówi dalej Andrzej Duda, i to jest też ciekawe. Z reguły prezydenci, zwłaszcza tacy, którzy realizują swoją prezydenturę przez pierwszą kadencję, są ostrożni w takich sprawach, bo sami mają świadomość, że za chwilę będą startowali w wyborach prezydenckich i wtedy mogą się spotkać z podobną sytuacją. Powiem szczerze, że na miejscu Wołodymyra Zełenskiego zachowałbym tutaj jednak większą ostrożność. Moi drodzy, na pierwszy rzut oka słowa prezydenta Andrzeja Dudy mogą wydawać się delikatne, ale z punktu widzenia dyplomacji to jest mocna odpowiedź. To jest odpowiedź, która mówi tak. Dałeś się Zełenski wmanewrować określonym mediom z określonego nurtu w kampanię prezydencką. Zaatakowałeś naszego kandydata, jednego z kandydatów w wyborach w Polsce. Nie ukrywam, kandydata bliskiego również mojemu środowisku, tak? Bo mówi to Andrzej Duda w zupełnie innym obrębie medialnym w telewizji w Polsce dwadzieścia cztery. Dalej mówi tak. Zachowałbym ostrożność, zwłaszcza że za chwilę sam będziesz kandydował w wyborach prezydenckich. I co jeśli wygra to Karol Nawrocki i Nawrocki założy sojusz z twoim kontrkandydatem? Co wówczas zrobisz? Nie zachowujesz ostrożności. To jest to, o czym tak często się mówi, że każdy chciałby ingerować w polską politykę, tak, mieszać się do polskiej polityki, a są strony polityczne w Polsce, które będą po prostu notorycznie chcieli, chciały być klepane, czy to ze wschodu, czy zachodu, czytaj Platforma Obywatelska. Dogadać się i robić kosztem polskich interesów kampanię wewnętrzną z Zełenskim, a niech przyłoży temu Nawrockiemu, a może to będzie na korzyść Trzaskowskiego. Dziecinada. I teraz jedna ważna rzecz i chciałbym, żeby każdy, każdy to pamiętał i miał świadomość. Taką potwarz, jaką zrobił prezydentowi Dudzie, a mówiąc szerzej, Polakom, Wołodymyr Zełenski podczas obrad O N Z, kiedy obrócił się do Dudy plecami, kiedy upokorzył polskiego prezydenta, to już za to cała polska klasa polityczna nie powinna rozmawiać z takim człowiekiem. A przynajmniej nie na takich zasadach poklepywania się po plecach. Twarde interesy. Zełenski przyjechał robić do Polski interesy i to powiedział mi Marek Jakubiak. On, Marek Jakubiak, jako kandydat na prezydenta w tych wyborach uważa, Zełenski przyjechał coś sprzedać. Siebie, swoje towary, swoje produkty, swoje potrzeby i dogadał się z Tuskiem. Pytanie, jak my się dogadaliśmy. Czy my zrealizowaliśmy w tym swoje interesy? Bo na przykład profesor Piotr Gliński, były polski wicepremier i minister kultury, mówi, że on uważa, że nie, że my realizujemy listę potrzeb ukraińską, a sami niczego nie robimy. Przecież to jest dziecinada, przecież to jest amatorka. My w pierwszych godzinach i dniach wojny, jako Polska, cały naród, każdy z nas, niezależnie czy to z prawej, czy z lewej strony, pomagaliśmy Ukrainie, bo taki jest nie tylko cel charytatywny, cel dobrego człowieka, cel sojusznika z zagranicy, ale to jest też, to jest nasz cel strategiczny, żeby odpierać rosyjskie ataki. My to zrobiliśmy, a Zełenski kompletnie o tym nie pamięta. I Marek Jakubiak mówi mi, jak on może nawet nie mieć z tyłu głowy tamtych chwil? Że to prezydent Duda był jednym z pierwszych przywódców, który był na Ukrainie i rozmawiał z Zełenskim. Że to polscy premierzy byli tymi, którzy jako pierwsi pojechali do Kijowa. Morawiecki, Kaczyński. Ten pociąg jechał do Kijowa z Polski. Pociąg z Polski. O tym wszystkim w imię interesów ukraińskich zapomniał Zełenski. Dobrze, że Duda choć w taki sposób dyplomatyczny odpowiedział Zełenskiemu, choć mam wrażenie, że mógł to zrobić dużo ostrzej. Zobaczymy, jak ta cała sytuacja potoczy się dalej. Moi drodzy, bardzo dziękuję, jeżeli ktoś został do samego końca tego materiału. Bardzo mocno dziękuję za całe wasze wsparcie. Nie ma, niemal rok pracy naszego kanału Analiza Polityczna. Są efekty, ale chcemy dalej dla was pracować i będziemy. Do zobaczenia.